Dzień dobry Państwu, Anna Nartowska, Studio Polskiej Agencji Prasowej. A gościem dzisiejszego wydania jest profesor Zdzisław Krasnodębski, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Panie profesorze, takie słowa wczoraj premier Mateusz Morawiecki wypowiedział podczas spotkania z francuskim prezydentem Emmanuelem Macronem. Zełenski zasługuje w moich oczach na wszelkie wsparcie Francji, bo walczy o najważniejsze europejskie wartości, o wolność, sprawiedliwość, suwerenność. Powinien być głównym odbiorcą telefonów z Pałacu Elizejskiego. To słowa premiera Mateusza Morawieckiego. Czy to znaczy, że nadal trzeba przekonywać Zachód do tego, że Ukraina potrzebuje wsparcia, albo inaczej, że Rosja stanowi poważne zagrożenie dla Europy Zachodniej i dla Europy w ogóle?
No, myślę, że tak, dlatego że jest rozbieżność między deklaracjami a czynami. Jeżeli popatrzymy na deklaracje i Emmanuela Macrona, i Olafa Scholza, no tych dwóch przywódców dwóch największych państw Unii Europejskiej, no to moglibyśmy być zadowoleni. Zdaje się, że prezydent Macron już tak często nie telefonuje do prezydenta Putina. Niemcy wiele mówią o, o pomocy Ukrainie. Wczoraj było przemówienie w, w Pradze kanclerza Scholza. Natomiast realnie oczywiście się starają jakby o, o, osłabić zarówno sankcje, żeby one nie były dotkliwe zbyt, jak i no, myślę, wyraźnie jest takie dążenie, że do zakończenia konfliktu. No, jeden z dziennikarzy niemieckich zadał kiedyś pytanie też panu kanclerzowi Scholzowi, zapytanie takie ogólne, no, co to znaczy zakończenie wojny, prawda? Dla nich wyraźnie, dla tych dwóch przywódców europejskich, dla Francji, też dla tych dwóch państw jest tak, że no, gotowi są, prawda, woleliby szybki pokój niż zwycięstwo Ukrainy i co by, też pytanie, co by to zwycięstwo miało znaczyć. Więc jest to polityka bardzo niejednoznaczna. To jest takie, jak mówię, w deklaracjach tak, natomiast realnie no, ciągle te wpływy rosyjskie są bardzo, bardzo silne.
Czy uważa pan, że ta wojna może się zakończyć na poziomie politycznym, na poziomie dyplomacji? To nie na terenie Ukrainy ta wojna ostatecznie się rozegra?
Nie, wojna, wojna, nie wiem oczywiście, jak się, jak się zakończy. W tej chwili też była kontr, jest kontrofensywa sił ukraińskich. My wszyscy byśmy chcieli, żeby, i wiemy, co to znaczy, że wygra Ukraina, że odzyska swoje terytorium, tak?
stanie się państwem demokratycznym i wolnym, swobodnie podejmującym swoje decyzje i tak dalej. To jest dla nas jakby oczywiste. No. Istnieje ten wariant, no, że będzie, będzie wojna będzie trwała długo. Przecież ona tak naprawdę jest od dwa tysiące czternastego roku, już trwa od dwa tysiące trzynastego roku. Natomiast jest taka, jest taka gdzieś niewyartykułowana do końca, niepowiedziana wizja i moim zdaniem ona jest bardzo mocna i rozpowszechniona w elitach niemieckich, francuskich, żeby doprowadzić do jakiegoś rodzaju pokoju, czy rozejmu, prawda, czy zamrożenia konfliktu. No tak jak mniej więcej w dwa tysiące czternastym roku, tak, wszyscy wiemy, to, yy, porozumienie w Mińsku, tak zwany format no, normandzki, co odbywałoby się oczywiście kosztem Ukrainy, tak. Jest pewnie jakaś nadzieja na to, że być może, szczególnie wtedy, kiedy nastąpiła zmiana władzy Kremlu, na co się nie zapowiada, ale takie nadzieje istnieją, no to wtedy można będzie ogłosić, że Rosja jest już inna i przystąpić do kontynuacji tej samej polityki, która, którą widzieliśmy za czasów poprzednich prezydentów Francji i poprzednich kanclerzy. Tylko przypomnę, bo to jest jakby trochę zapomniane przez Polaków. Taką bardzo interesującym okresem był wojna w Iraku. Przecież wtedy, kiedy prezydent Chirac, prezydent, kanclerz, kanclerz Schröder i Władimir Putin już, prawda, budowali oś Paryż, Berlin, Moskwa, zwrócone przeciwko Stanom Zjednoczonym, no ale te same, a Unia Europejska czy Europa wtedy mówiono, wybitni też intelektualiści pisali na ten temat znane eseje, no głównie myślano o tym, żeby budować w oparciu o Rosję, a przeciw Stanom Zjednoczonym w, grun- w gruncie rzeczy. I te tendencje, one, one tylko przycichły, prawda? W Niemczech jest cała grupa polityków z różnych partii, no głównie jednak socjaldemokratów, które są przy władzy, którzy są tak zwani rozumiejący Rosji. Oni Rosję, ludzie Schrödera są ciągle jeszcze bardzo obecni, jego dawni współpracownicy i uczniowie. No i ciągle wpływają, oni tylko nie deklarują dzisiaj swojej postawy tak wyraźnie. We Francji tradycyjnie partnerem Francji była Rosja. W wielu miastach jest, są ulice Stalingradu, jest takie, jest metro, są e, różne oznaki, pomniki i miejsca pamięci wdzięczności Armii Czerwonej. No, przypomnijmy, że też tam Na lewicy oczywiście zawsze te prorosyjskie tendencje były bardzo mocno, na przykład no, obecny przywódca lewicy Mélenchon wielokrotnie wypowiadał się bardzo pozytywnie na temat, na temat Rosji. No, ale dotyczy to również oczywiście też partii prawicowej i centrum. No więc to, że w ogóle, to należy oczywiście docenić, no, że jednak sankcje są, tylko oczywiście nakładane stopniowo, ale zarówno Francja, jak i Niemcy wypowiedziały się przeciwko zatrzymaniu ruchu wizowego między Francją, między Unią Europejską a, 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 a Rosją.
A bierze pan pod uwagę taki scenariusz w zależności od tego, jak ta wojna się potoczy, ale że to Władimir Putin pozostaje przywódcą Rosji po zakończeniu konfliktu, a Europa Zachodnia wraca do biznesu, do prowadzenia interesów z, z Kremlem, tak jak to było przed wojną.
Tak, tak, ależ to, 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 to może. No oczywiście był, byłoby wygodniej, prawda, z punktu widzenia opinii publicznej, żeby to był inny przywódca, ale wie pani, ja nie sądzę, ja nie uważam, że to zresztą się specjalnie mówi tak, że to jest wojna Putina, prawda? Przypominamy sobie, że na początku mówią, ten Putin to szalony, prawda? To jakby to jeden człowiek, no tak jakby, no przepraszam, czy Hitler to był jeden człowiek, czy, czy całe państwo, które szło za... Taka personalizacja polityki. Oczywiście no, Putin ma ogromną władzę, podjął tę, tę decyzję, ale przecież za tym istnieje, za nim jego popiera społeczeństwo rosyjskie. To jest polityka Rosji, a nie Putina. To jest wojna i agresja rosyjska, nie, nie Putina. Więc zresztą kiedyś takim osobą, z którą wiązano dużo nadziei w Europie Zachodniej, był Miedwiediew. No, wiemy, jak on się wypowiada jeszcze ostrzej, jeszcze gorzej, prawda, niż, niż wielu tych innych ludzi z otoczenia, otoczenia Putina. A kiedyś był prezentowany jako taki właśnie ten umiarkowany, ewentualny następca, wtedy, kiedy przez chwilę był prezydentem Rosji, a Putin był, był premierem. Więc to naprawdę to jest to mówienie o tym, że to jest wojna Putina, że to jest wszystko, prawda, agresja Putina, służy do tego, żeby ewentualnie, prawda, przy jakiejś zmianie personalnej powiedzieć, no już z Rosją możemy oczywiście wrócić do y, interesów takich jak zwykle, business as usual. A dodam jeszcze, że przecież wiemy, że y, i przedsiębiorstwa niemieckie i francuskie łamały embargo na dostarczanie broni Rosji.
Wiemy, znowu taki mit rozpowszechniony również niestety w Polsce, że kanclerz Merkel była propolskim kanclerzem. No ona była nie mniej prorosyjska niż Schröder, prawda? Skądinąd Gerhard Schröder też był bardzo chwalony w czasie, kiedy był kanclerzem, gdy sięgniemy, zachęcam Państwa, panią redaktor, do dawnych numerów Gazety Wyborczej. To jest oczywiście te postawy takie klientelistyczne w Polsce też są bardzo rozwinięte, no, gdzie za, zawsze się chwali każdą politykę, czy to prezydent Francji, czy to, czy, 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 czy to Niemiec, ze względu właśnie na tę siłę tych dwóch, dwóch państw.
Niedawno Die Welt zacytował kanclerza Scholza, który powiedział, że nie rozumie, dlaczego Władimir Putin zaatakował Ukrainę, skoro przed wojną także z ust samego Scholza i Angeli Merkel padały zapewnienia, że NATO się nie rozszerzy. Czy to może oznaczać, że wojna, którą Ukraina toczy, w pewnym sensie jest dla niej przepustką i możliwością do tego, żeby, żeby przeciwstawiając się Rosji, jednocześnie e, zmienić swoje położenie polityczne, geopolityczne?
No tak, tylko tak wiemy, że takie jest dążenie Ukrainy, <clears throat> nie tylko Ukrainy, ale też innych krajów. No, Gruzja chciałaby uzyskać status kandydata. I natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że to będzie wykorzystywane również dla celów politycznych Niemiec czy, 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 czy Francji. I dlatego to będzie bardzo trudne, bo się powie, tak, tak, no, musi, poszerzymy Unię Europejską o kraje, prawda, o, o kraje ba, bałkańskie, zachodniobałkańskie, o, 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 o Ukrainę, ale za pewną, tak, ale, ale za pewną cenę.
Te zapowiedzi padły. Wczoraj padły podczas przemówienia.
A tę cenę już wczoraj trochę oględnie sformułował to kanclerz Scholz, ale, ale też już padały bardziej dalej idące żądania, mianowicie no takie, żeby większa siła głosu Niemiec i Francji w Radzie Unii Europejskiej, zmiana składu Parlamentu Europejskiego i tak dalej. Więc i wtedy, pani redaktor, to chodzi o to, że gra będzie na tym, że ktoś to będzie krytykował no i powie, na przykład też odejście od zasady jednomyślności. Ktoś powie, nie, no nie możemy się zgodzić na odejście od zasady jednomyślności w polityce zagranicznej czy podatkach, no bo to znaczy, że nasza suwerenność już w ogóle zostaje zminimalizowana. Nie mamy żadnej broni w Unii Europejskiej, żadnej możliwości oddziaływania. No to jeżeli ktoś tak powie, no to przecież był, będzie przeciwko y, przyłączeniu tych nowych członków ewentualnych, prawda, do, do Unii Europejskiej. Taka będzie ta gra polityczna. Zresztą widzimy, że ona się już odbywa. Czekamy na przemówienie pani Ursuli von der Leyen czternastego września. Myślę, że ona, ta wczorajsze przemówienie Scholza to było tylko taka zapowiedź tego, co ona wygłosi. Następnie oczywiście będzie presja mocna na tak zwaną reformę Unii Europejskiej, czyli centralizację Unii, po to, żeby jeszcze raz, to zresztą było jakby po, przy rozszerzeniu w dwa tysiące czwartym roku, żeby udaremnić wpływ tych takich krajów właśnie jak Ukraina, prawda, nowych członków Unii Europejskiej, ale, ale także takich krajów jak Polska, na politykę unijną. No, na tym to polega.
Czyli to jest krok w kierunku federalizacji.
Tak, krok w kierunku federalizacji. Wtedy oczywiście będzie też tak, no, że owszem, te kraje przyłączą się do Unii, ale będą nie miały, nie będą miały takich uprawnień, jakie mają i, i miały do tej pory państwa członkowskie, prawda? Więc, no bo wyobraźmy sobie, no co by to było, gdyby Unia rzeczywiście była, została członkiem na obecnych prawach, w regulacjach i traktatach, członkiem Unii Europejskiej. No i siła tego państwa to ze względu, ze względu na, na, na liczbę ludności i tak dalej byłaby bardzo, bardzo dużo europosłów, własnego komisarza, y, y, ogromny wpływ w Radzie Unii Europejskiej. Polska i Ukraina mogłyby wtedy, Polska, Ukraina i Gruzja mogłyby wtedy rzeczywiście kształtować politykę europejską i na to oczywiście ni, ani Francja, ani Niemcy nie mają specjalnie ochoty.
A jaka jest tutaj nadzieja na takie formaty jak Trójmorze, Międzymorze? Co sytuacja na Ukrainie, wojna na Ukrainie pokazała, jeśli chodzi o te projekty i możliwości ich realizacji?
Ja myślę, że Ukraińcy dzisiaj patrzą bardziej realistycznie niż za czasu prezydenta Poroszenko na, na Unię Europejską. No wiedzą, kto im pomaga, kto im, a kto im nie pomaga, prawda? Ambasador, już odwołany ambasador Ukrainy w, w Berlinie był znany z dosyć bezpośrednich wypowiedzi na temat, na temat polityki niemieckiej. No naszym celem powinno być, powinno być poszerzenie, poszerzenie Unii, ale utrzymanie wszystkich tych zasad, które do tej pory w Unii obowiązują, a nawet postaranie się, czy dążenie do tego, żeby ściśle ograniczyć, określić i ograniczyć kompetencje instytucji, instytucji unijnej. To znaczy nasza wizja Europy to jest wizja Unii, to jest wizja mm, współpracy państw i źródłem legitymizacji tego wszystkiego, co się dzieje i decyzji podejmowanych w Unii Europejskiej są i powinny być państwa członkowskie. Otóż taką sytuację, jak powiedziałem, zarysowałem taki wariant, kiedy mamy poszerzoną Unię z Ukrainą, mam nadzieję w przyszłości Białorusią, Gruzją, z wszystkimi tymi krajami, z którymi łączą nas bliskie więzi historyczne, podobne widzenie świata, geopolityki i też podobna sytuacja, podobne dążenia gospodarcze, modernizacyjne i rozwoju, no to taka Unia byłaby oczywiście w polskim interesie i Polska odgrywałaby w, tym, w niej taką rolę, jaką powinna odgrywać.
I jaki powinien Pana zdaniem być format takiej Unii?
Wie pani, tak jak powiedziałem, mi się wydaje, że po, po, po pierwsze, prawda, należy dokonać pewnej, pewnej precyzacji, pewnie w rodzaju protokołu do traktatu lizbońskiego. Należy wyraźnie odgraniczyć kompetencje państw członkowskich od kompetencji Unii, zahamować ten proces, który jest procesem takiego pozaprawnego, pozatraktatowego poszerzania się, stałego poszerzania się kompetencji Komisji Europejskiej. Centralnym organem Komisji niewątpliwie jest Rada Europejska. Tam decyzje strategiczne pod, powinny być podejmowane jednomyślnie, oczywiście w sprawach tych najważniejszych, tak? Bo w tych innych w, y, powinna być to Unia, Unia szersza, oparta na, na wartościach y, tradycyjnych, wartościach europejskich, ale pozostawiająca państwom członkowskim decyzje co do ich spraw wewnętrznych, a więc opierająca się również na respekcie wzajemnym, a nie na takiej sytuacji, prawda, że mam ciągle ingerencję w nasze, w nasze sprawy, nie wiem, w nasze sądownictwo, w nasze prawo rodzinne i tak dalej, prawda, podczas gdy no, w stosunku do siebie te kraje, kraje stosują zupełnie inne standardy. Jeżeli więc kanclerz Schröder, kanclerz, kanclerz Scholz mówi o praworządności, walce z rasizmem, z antysemityzmem, o wolności prasy, wolności nauki, to jest to wszystko niezwykle bardzo cenne, tylko prosiłbym, żeby się zadbał o to, żeby to było realizowane w Niemczech.
Premier Mateusz Morawiecki wczoraj w Paryżu powtórzył tę figurę publicystyczną, której użył Jan Maria Rokita, że po, po, to Polska jest obok Rosji obłożona dzisiaj sankcjami, mając na myśli Krajowy Plan Odbudowy i to, co się dzieje w, w tym kontekście. Jakie Pana zdaniem Polska ma dzisiaj, bo mówi Pan o Unii, ale to jest w pewnym sensie pieśń przyszłości, jakie na dzisiaj my mamy mechanizmy, żeby bronić się przed takimi pomysłami jak federalizacja, czy właśnie takie naciski finansowe, które są stosowane?
No niestety to jest też tak, że ten, ten plan Odbudowy i Rekonstrukcji, ten plan europejski, ten tak zwany instrument czy, czy mechanizm, no, łączy się o, oczywiście z, został połączony z tym mechanizmem warunkowości. Jakby to zostało zrobione celowo, ponieważ było wiadomo, że procedura z artykułu siódmego nie znajduje większości w Radzie, w, w Radzie Unii Europejskiej. W związku z tym jakby zostało to specjalnie przygotowane. Mo-, moim zdaniem, ja mam nadzieję, ponieważ rząd mówi, że jak wiadomo, te programy już ruszyły, są prefinansowane, tak, z, z polskich środków i ym, przedstawiciele rządu i pan premier mówią, że oczywiście te pieniądze kiedyś do nas, do nas spłyną. No oby, byłbym op-, op-, optymistyczny, ale z drugiej strony są, są dosyć ostre stwierdzenia i ze strony Komisji niektórych polityków europejskich, wczoraj właśnie też kanclerza Scholza, że tak nie będzie, więc co jest teraz tak? No de facto to tak jest, tak jak Rokita, pan Rokita napisał, mianowicie no my płacimy codziennie jeszcze kary, prawda, za, za Izbę Dyscyplinarną, której już nie ma, tak? Codziennie są nakładane na nas kary. I z drugiej strony, z drugiej strony przecież te pieniądze, które miałyby pójść z Unii Europejskiej, prawda, refinansowanie z Unii Europejskiej, z K P O, to nie są pieniądze Komisji Europejskiej, nawet nie są pieniądze budżetowe, to są pożyczki na rynkach finansowych, które Polska również gwarantuje jako jeden z dwudziestu siedmiu krajów. Ja naprawdę uważam, że powinniśmy się zastanowić, bo przecież była decyzja Sejmu o zasobach własnych Unii. Musimy się zastanowić, czy jak się w tej sytuacji, gdyby te nadzieje, zapowiedzi rządu się nie, nie, nie sprawdziły, jak się, jak się zachować i czy powinniśmy nadal żyrować tę po, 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 pożyczkę. Nasze, nasze możliwości są tylko tak długo, jak długo Unia jest oparta na tych zasadach, o których powiedziałem, że to jest dobrowolny związek suwerennych państw, które łączą się w pewnych dziedzinach, bardzo ściśle określonych, żeby realizować wspólne, wspólne cele i które zachowują, zachowują swoją, swoją, swoją su-, su-, suwerenność i w sprawach zasadniczych mogą również powiedzieć: nie, nie zgadzamy się, wbrew nawet, prawda, budowanej jakiejś, jakiejś większości budowanej przez te największe państwa. Jeżeli odejdziemy od tych zasad, to będzie znaczyło, że niestety no, jesteśmy czymś w rodzaju Flandrii. Dlatego mówię o Flandrii, ponieważ jeden z najbardziej znanych federalistów europejskich, Guy Verhofstadt, pochodzi z Flandrii. I on oczywiście marzy, prawda, to jest tak zawsze, jak polityk pochodzi z takiego regionu, a marzy o wielkiej karierze politycznej, no to chciałby, żeby powstało wielkie, nie tylko wielkie superpaństwo, tylko wielkie imperium Europa, no, w którym Polska oczywiście będzie taką Flandrią.
Przy najbardziej optymistycznym wariancie, bo Flandria jest dosyć zamożnym regionem.
I tym optymistycznym akcentem zakończył profesor Zdzisław Krasnodębski, gość studia Polskiej Agencji Prasowej. Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję także państwu. Kolejne wydanie Studia P A P jutro o tej samej porze.